Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, tak jak mówiłem, tak jak obiecałem, dziadzia kupił sobie nowego Gruza. Tak jest. Piękna Leganza. Słuchajcie, zanim się rozłączycie, bo to nikt takich głupot nie kupuje, nie? No i piłują to drzewo i piłują, będą nam przeszkadzać. To troszeczkę się dowiecie <laughs> o dziadzi i zrozumiecie też po części, czemu nie daję kontaktów, nie? Dlaczego nie mam czasu. A więc mianowicie, słuchajcie, zapłaciłem całe siedemset złotych za Leganzę. Patrzcie, nie jest zgnita. W ogóle nie jest zgnita. Z tyłu ma nowe klocki, nowe tarcze, aluski. Z przodu patrzcie, nowe klocki, nowe tarcze. A jak wiecie, dziadzia ma Lacetti, nie? Są takie same. Mhm. Jedziemy dalej. Nowiutki tłumiczek. Tak. Lacetti ma taki sam. Patrzcie. Fotele nie poprzedzierane. I uwaga. <laughs> No. A to nie koniec ekstrasu. Patrzcie, jak maszyna pali. Ender, enden. Klimu. Tylko coś, jak podłączałem na kable. O, działa. O. Ekstra. O. Nabijemy tę klimę L P G? Zobaczymy, jak działa? Pewnie. I co jeszcze? No i akumulator. Ale patrzcie, jak pięknie pracuje. I przebieg sto osiemdziesiąt sześć tysięcy. <laughs> Tak, yy, słuchajcie, akurat mi wszystko zapasowało, bo sytuacja wygląda w ten sposób. Nadworny złom dociągania wszystkiego, spalania wszystkiego i jeżdżenia po części umiera. Także potrzebny złom zastępczy. Kolejna sprawa. Widzieliście Borsuka, nie ma lekko. Idą upały. Chłopaki w razie czego będą potrzebowały coś nowego na budowę. No niestety pojeździł więcej niż trzeba. Nie wiem, czy wiecie, ale będziemy robić dalsze materiały z L P G. Dziadzia musiał odkupić od swojego klienta Omegę B, bardzo fajną, ładną. Już w tamtym roku stoi u niego, nie mam gdzie zabrać. Zerwał się rozrząd, tak, bo tam była kombinacja z motorem parę razy. Więc potrzebny jest motor do Omegi B. Tara! A więc tak to wygląda. Mam bardzo, że tak powiem, dużo już swoich zajęć i tego wszystkiego.
Ech, więc ciężko mi, e, że tak powiem, usługi robić, dlatego mam warsztat, jedno stanowisko, tam sobie gdzieś pracuję, tak, robię to takie samochody jak Peugeot, tak, a resztę po prostu ogarniam swoje i no kiepsko jest z czasem, naprawdę kiepsko jest z czasem. Przejdźmy do Leganzy, nie? Poujeżdżamy sobie ją zaraz, tak, bez problemu, zobaczymy, bo zawsze chciałem mieć Leganzę, bo to kiedyś tym jeździli, mówili, że to bardzo wygodne, super się tym jeździ, no to zawsze chciałem mieć, nie? Dziadzia musi osiem pieczeni przy jednym ogniu, e, że tak powiem, upiec. I słuchajcie, e, ciekawy temat i zawsze dziadzia ma głupie szczęście, nie? Bo e, cieknie jej prawdopodobnie z rozrządu. No tam nie zobaczymy, zaraz sobie porozbieramy tam wszystko, nie? Ale patrzcie, pasek alternatora jest nowy, nie? No, więc czy czasem nie było tak, że chłopaki zmienili pasek rozrządu, a nie zmienili pompy wody? I może się okazać, że trzeba będzie wymienić tylko pompy wody, ewentualnie pasek, więc koszt osiemdziesiąt złotych. I ona ma jeszcze ponad pół roku przegląd i ubezpieczenie, <laughs> więc będzie można, że tak powiem, się powozić. A nie, czekajcie, ma tu coś. Tylko czy odczytamy? Czekajcie, czy, no, czy dobrze widzę? sto pięćdziesiąt cztery? sto pięćdziesiąt cztery tysiące. Czekajcie, sto pięćdziesiąt cztery tysiące. sto osiemdziesiąt sześć. A więc wychodzi na to, że zrobiła tylko trzy dychy. I pompa będzie jeszcze wodna pewnie oryginalna. To zrobiło, skoro zrobiła trzy dychy, he, to mogą być fajne jaja. A jeszcze jedna z starych czasów gdzieś w śmieciach mam chyba dwie rolki prowadzące na rozrząd oploskie. Kiedyś robiłem e, po rozrządzie urwanego dziada i się okazało, że miał wymiany, wymieniany rozrząd i z jakichś powodów się pasek zerwał. Chyba gdzieś w śmieciach będę miał jeszcze dwie rolki. <laughs> Dobra, no to teraz bierzemy się. Szybciutko tu rozbierzemy i zobaczymy, skąd ścieknie. Co to ten dziadzia kupił? Już nie wspomnę o skarbach, jakie się znajdują w tych złomach. Patrzcie. Pełniutki ochraniacz do opon. Dobrze. Ona kiedyś miała gaz, ale tu jest normalne kółko zapaśne. Ciekawe, co tu jest. O! Nówka sztuka. Stalóweczka. No, no, no. O. I zaś gdzieś taką samą za cztery dychy się znajdzie na O L X-ie czy gdzieś. I będą dwie pary na taksóweczkę do ujeżdżania. Poza tym takie stare trupy naprawdę poprawiają mi humor. Naprawdę. Słuchajcie, centralny zamek sam chodzi.
<laughs> I zobaczcie tutaj, ktoś założył zamek z szafki. <laughs> To jest naprawdę fajna <laughs> rzecz, żeby takie, takimi trupami się pobawić. A teraz bez jaj, zobaczcie, jak dawno nie widziałem takiego motoru. Zobaczcie, to jest wszystko suche jak pieprz. Nawet pokrywa tu się nic nie dzieje. Na dole, no okej, jak zawsze troszkę, nie? Ale patrzcie. Tu jest... A tu gdzie alternator, tam pompa wody. No właśnie, to wszystko jest suchutkie. Alternator, no. W latce tym już mi wysiada. No ale jest drugi w razie czego. No to naprawdę... <laughs> Że to tak fajnie, aż takiego rupiecia zobaczyć, że on w takim stanie się zachował. I słuchajcie, i wychodzi na to, że znowu przez błąd jakiegoś tam grzebka, no takie auta to są w stodołach robione, nie? Ech. Auto idzie na złomowanie, nie? Bo popatrzcie, poserwisowane, tłumiki, tarcze, klocki, tu wszystko suche, elegancko, rozrząd zmioną, zrobiony, więc ktoś sobie tym jeździł. To podejrzewam, że to jest auto w pełni sprawne. No, okaże się, jak już usuniemy wyciek, pojedziemy umyć, pojeździć. Ale no... Perełka wśród złomów. <laughs> No noweczki. Opona grubas. <laughs> Klocki. No to, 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 to nowe. Podejrzewam. Patrzcie. Końcówki drążków nowe. I tu, tu leje. Patrzcie, tu leje wózka, to wszystko jest. Wszystkie osłony. <laughs> Ale jaja. Patrzcie, amory też były zmieniane. Albo jeszcze oryginał, no kiwie. No bo to jeździło brudne, nie? Ale patrzcie, jak to przetrzemy. No to musiało być wymieniane. Że się okaże, że Zosia będzie dupę woził elegancką, no bo słuchajcie, jak to tylko wystarczy zrobić rozrząd, to można tym się jeszcze popujać z rok czasu, nie wkładając pieniędzy za siedemset złotych. Nie no, sorry, kupię rozrząd, no może za tysiąc. Daje się z przodu. Gdzieś tam, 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 tam. O, gdzieś tu jeszcze. O, po misku. Tu raczej nie. A więc... Może zaślepka w bloku przegniła. Albo jeździł na wodzie, złapałem mroza i pękł blok. No to zobaczymy. No tak, go cyk, pyk na kobyłkę. Ściągniemy paski, sprężarkę klimy. Zaraz będzie wszystko. Co? Jak myślicie? No niestety pudło.
A, rozrządzik wymieniany. Cały. Z pompą wody. Cały kompletny rozrządzik. Ha, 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 ha. Ale to... Gdzie? To nic nie ma. To nic nie ma. A że jeszcze zobaczcie tu. Oryginalny G M. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Czyli kozacki motor. Czyli to są jeszcze deulce, które szły partiami silniki oryginalne G M-a. Nie tłuczone później w Korei. To z magazynów co poszły. Dlatego on tak fajnie chodzi. Ale ciekawe, co mu pękło. No niestety. Dobieramy się tu i zobaczymy, co to jest. Mechanika kryje wiele tajemnic. Lubię takie wyzwania, lubię, no bo tu jeszcze z takim czymś się nie spotkałem. Ciekawe, czy zaślepka w bloku, czy pękł blok. No zobaczymy. No, w razie czego jak blok, to pospawamy migomatem, zobaczymy, ile to wytrzyma. Będziemy jeździć. Kurde! Dużo odcinków zrobimy. I uwaga! Mamy strzał w dziesiątkę! Czekajcie, bo to wam, o, żebyście dobrze widzieli. No. Ciemno. Tam. Zaślepka w bloku. <laughs> Dobra, ściągam to szybko i z... <laughs> Ale jaja. No to patrzymy. I co wy na to? Powiem wam jeszcze lepszy hit. Zejdźmy tak pod spód. Dobra, tak na szybko. Yy, słuchajcie. Stworzenie nowe. <laughs> Patrzcie, wahacze, wózek zawieszenia. Tam nie ma grama rdzy. Tam wszędzie nie ma grama rdzy. Patrzcie, tu jest wydech i tabelka środkowa. Patrzcie. To się jeszcze świeci. <laughs> Tak tu zaślepeczki, zaślepeczki. I teraz zobaczcie, ten samochód ja zabierałem od mechanika. Tak, bo <sighs> tak jak zwykle była diagnoza. Kurwa, no. Bo to się objawiało tym, że ona cieknie, jak się motor zagrzewa, nie? Bo on przy mnie nalał wody, ja sobie ją odpaliłem, ona pochodziła, mówię, no, no faktycznie, no zaczyna rosnąć e, temperatura, ciśnienie, no i wylewa się, nie? No i kapało tu na tą osłonę. Tak tu z boku, nie? Więc patrzę, osłony są, mówię, no dobra. Mi to tam bez różnicy, nie? Ale słuchajcie, no wystarczyło tam zajrzeć, a nie powiedzieć od razu. Kurde macie. Wiecie, ile kosztuje ta zaślepka? Właśnie dzwoniłem do sklepu. cztery sześćdziesiąt.
Słuchajcie, pojechałem o jedenastej. O dwunastej wróciłem. Kawka wypita, jest godzina piętnasta trzydzieści. Jadę po zaślepkę, no i dzisiaj jeszcze będziemy jeździć Leganzą. No, bo czy dzisiaj nie. siedemnasta już mi się nie będzie chciało, nie? <laughs> To jutro sobie pojedziemy ją umyć i zobaczyć, bo jeszcze nie ma co się cieszyć, wiecie co? Bo e, ta woda wyciekała długo. To nie jest tak, że to od razu walnęło. Było dolewane, a więc na pewno było jeżdżone bez płynu i ona na pewno była przegrzana, to wiemy. A wiecie, co się dzieje po przegrzaniu, nie? Siadają pierścionki. No, a więc nie cieszmy się, że mamy super, hiper, turbo, ekstra igłę, bo może się okazać, że jak zaczniemy jeździć, będą twarde węże i tam, taram, tam, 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 nie? Na potrzeby nasze jest super, na moje potrzeby jest super, bo w Omedze czapka jest do wymiany, więc i pierścienie, bo to z Omegą zrobię wam materiał, więc tak czy siak ja potrzebowałem cały, nie? Jak już. A Omegi nie da się zrobić panewek pierścieni i takich różnych rzeczy, więc potrzebowałem tek. No, więc w razie czego to coś zrobimy. Słuchajcie, ciężki temat. Są dwie średnice, trzydzieści cztery trzydzieści sześć milimetrów. Zapłaciłem siedem złotych. Zgruzuje mnie to auto. No i dobra. Wóz poskładany. Tylko zajęło dwa dni, bo już padało, mi się nie chciało. Mówię, zrobię jutro. Wczoraj spadł śnieg. <laughs> Dobra, jedziemy umyć, zobaczymy, co to za boski sprzęt. Patrzcie. Nówka kiera, bo miała tego kondona całego. No chodzi jak wściekła dzika świnia. <laughs> No i co? Miało być <laughs> na silnik do Omegi i teraz co z tym zrobimy? Ale ma kopyto! <laughs> Lubię takie. Można się nad nimi znęcać bezkarnie. <laughs> Oj, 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 oj. Hmm. O, kapeć spalony. <laughs> No dobra, no widzicie, no, czasami się taki wehikuł trafi, który jest całkiem rześki, a miał iść na złom. Może jakieś pomysły? Co z nią zrobimy? Może coś fajnego? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Piszcie, co o tym myślicie. Cześć.